Dwaliszwili. Jest okazja do kontrataku. Rusza już Dzalamidze. Ma Grzyba, ma też po drugiej stronie. Tak jest, znakomite zagranie do Grzyba. Grzyb! Jeszcze podanie! I co? Jest 1-0.
Ulala.
Tomasz Frankowski. 24 minuta, Jagiellonia prowadzi 1-0.
Nieprawdopodobna akcja, no wyprowadzenie tego kontrataku, jak sobie cofniemy, jak ona się zaczęła, ta akcja Dwaliszwili, próba przyjęcia w polu karnym, strata, wyprowadzenie piłki doskonałe. Ja myślałem, że Grzyb naprawdę tutaj dostanie wcześniej tą piłkę od Dzalamidze, że to już jest po akcji tak naprawdę. Zobaczmy na samą końcówkę, tak, wyprowadzenie tutaj piłki przez Dzalamidze. Ja myślałem, że to jest ten moment na zagranie, ale on jeszcze poczekał. Jak widzimy, nie ma offside'u, no perfekcyjna zagrana piłka, no i tutaj jeszcze wystawienie do Tomka Frankowskiego, który również w swoim stylu po profesorsku się zachował. Tutaj Grzyb zachował zimną krew. Gratulacje, naprawdę, no perfekcyjny kontratak, także nie ma co dyskutować.